Cześć, z tej strony thane, witam was w kolejnym odcineczku z tej serii. Dawno jej nie było.
Look at those peculiar markings.
O, you die? To cię... Któż by się spodziewał, zapomniałem, że ten mod jest chamski. <laughs> No cóż, no witam was po dość długiej przerwie i wracam do was już z całkowitą regularnością. To pewnie wybuchnie. Nie? To się pewnie da otworzyć, tylko jestem ślepy i tego nie potrafię otworzyć. No cóż, wracam z regularnością i myślę, że ta regularność nie zakończy się po 2-3 dniach.
What the hell is going on with our
<clears throat> Mam nadzieję dzisiaj nagrywać trochę do 11, a jest jeszcze nie ma 10, więc... Dobra, w dzisiejszym odcinku, z tego co pamiętam, będziemy się wspinać na wieżę, sądząc po tych tutaj linach. One chyba będą mocowały. <laughs> Ostatnio zakończyliśmy pierwszą część treningu. Dzisiaj zaczynamy drugą. Coś ala test sprawnościowy. Jakby tamten nie był sprawnościowy, ale okej, co my tutaj mamy? Są chyba te pale. Są te liny tak podtrzymujące. Przez tą pikselozę nic nie widzę. 10 kilometrów. Wow.
I wonder if I should run that test again.
O. Całkiem, całkiem. <coughs> W każdym razie my jesteśmy tutaj na dole. Dobra.
Sure that theory.
Pędzimy dalej. Myślę, że nikt mi nie będzie przeszkadzał. O!
Can we do this later?
A właśnie, jak widzicie, jest trochę poprawiona grafika. Chwila. Niezręczna sytuacja. Ktoś mi wparował do pokoju. Nie lubię, naprawdę nie lubię. Nie wiem czemu. Po prostu tutaj. Nie mam zamiaru się spieszyć. Tutaj. No, posuń się. Nie mam zamiaru w ogóle tutaj teraz się spieszyć z tym modem. Mam naprawdę ochotę trochę go poprzechodzić, poszukać jakichś sekretnych pomieszczeń. Z czego naprawdę tutaj jest dużo, no nie oszukujmy się i trzeba byłoby ich tutaj poszukać. Ja chyba właśnie znalazłem jedno. Tylko jakby tutaj wejść jakoś... Nie. Bardzo chciałem, ale niestety nie wyszło.
Simulation results are
No właśnie, jeżeli tutaj nic nie ma niestety, no wielka szkoda. Liczyłem na coś, że jednak może tutaj, kurde. No dobra, no niestety nic tutaj nie ma. Tak się pokusiłem, połasiłem, bo wiem, że tych sekretów całkiem sporo. Tutaj było 20, żeśmy aż pominęli. <laughs> To jest naprawdę gigantycznym wynikiem. Ja sobie tego moda jeszcze przejdę jeszcze raz w gronie znajomych. Spróbujemy tutaj coś poodkrywać, te sekrety. Może akurat zobaczycie. Dobra, nie mogę się patrzeć w szybę, bo o, na sofcie spadają klatki. To straszne. <gasps> Cutscenka? A może koniec moda? Modu. O, się napijem. <clears throat> Wasz thane nie umie pić, cały się kurde oblałem. Krzywa twarz. O jest. Dobra, bez względu na wszelkie trudności gramy, trochę zimno. <laughs> Okej, ruszamy. Na dobry początek. O, otwierać mi te drzwi, dobra.
Fascinating.
Mi się wydaje, że każde te drzwi to jest sekret. Jakby się tam dostać wszędzie.
Now, where did I leave that shutdown procedure chart?
Aha, i my będziemy musieli na to wszystko wchodzić.
As I expected.
To mi się nie podoba, naprawdę. Jakiś troll tą grę tworzył. To jest przerażające. Wow, 60 FPS-ów. Szaleję. Ta jedna lampka nie działa, może coś to oznacza. Jakiś sekret, no pewnie tak. Jestem ślepy i tego nie widzę. Myślałem, że te lampy z powietrza. No, tutaj nie mogę wskoczyć. Szukamy dalej. Climbing. Dobra, chyba tutaj mamy iść. Tak nam gra sugeruje, ale ja się nie będę tutaj sugerował. Wiem, co mi gra podpowiada. Mam swój rozum.
Hey, catch me later. I'll buy you a beer.
No, świetnie, pójdziemy na piwo. Zawsze o tym marzyłem. No, wskocz. O, dziękuję. A tam szukam tu jakichś sekretnych, a to dupa. O, hello. Okej. Może on coś z tym zrobi. Zobaczymy, co się stanie. No nie, jedź tam, jedź, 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 jedź. Może on mi odsłoni jakieś tajemnicze wejście. Czuję geniusz. Oj, tamten dźwięk mi się nie podobał. Zdecydowanie. Jedź, dobra. Mniejsza z tym. Biegniemy. Oj, boję się, naprawdę się boję. Coś czuję, że jednak trzeba będzie tutaj przerwać <laughs> nagrywanie. Bo sądząc po wysokości tej...
Morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late.
No spadaj, kurde, spóźniony, spóźnienie. O, na dół jedziemy. To jest bardzo ciekawe. Czyli pewnie zaczniemy od jeszcze niższego poziomu. 4. Dobra, czyli tutaj mamy tą wieżę. Czyli ta droga prowadzi donikąd. Więcej szyb, więcej cięcia się gry. Zauważyłem jeszcze jedną rzecz. Każdy sekret ułatwia rozgrywkę. Oj. Bez jaj.
Coś mi powiesz? No coś mi wytłumaczysz, bo... O kurde.
Please start the lift by moving up to the button, looking at it.
Spadaj, nie mam zamiaru nawet cię słuchać. Jezus Maria. Niech zgadnę, ta winda zaraz też się... Oczywiście, no kto by się spodziewał. Że winda nagle spadnie, nie? Oczywiście, no przecież kurde, to było tak mało czytelne. No jak ja tutaj mam przejść na drugą stronę? O cholera, już wiem. Już wiem, musimy wejść tutaj na samą górę. Przynajmniej tyle z tego pamiętam. Tak jest i teraz. O Jezu! Nie, nie trafiłem, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. O ja. Nie wierzę, ktoś musiał mieć łeb tworząc tego moda. Żeby tak pomyśleć. Wow. No nic, udało się. Stage 1. Aha. Jeszcze ciasne korytarze. Stage 2. No, takie schodki mogą być zawsze. Ja! Nie, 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 nie. Spokojnie. To na pewno nie może być tak. To nie może być prawda, że musieli tam wszędzie wchodzić. Serio, nie wiem, jak tutaj mamy dalej przejść. Nie korzystam z solucji, nie mam tutaj za bardzo dostępu do internetu, bo jak wiecie, mam wielkie kłopoty internetem. Internet, Jezu. Ojej. No nie, no tak to nie miało wyglądać. Jak mamy w ogóle po tej pochyłej? Jezus Maria. Źle. Na pewno nie tak. No dobra, jestem. Wiem, jak to zrobić. Trzeba po prostu trzeba próbować, aż się to uda. No jakoś dobrze złapać prędkość i tyle. Dobrze złapać prędkość, fuck. No ale to jest naprawdę, to jest cholernie trudne. No dobra, czyli już ja wiem. Trzeba przyciskać cały czas dwa przyciski. A, tylko jakoś trzeba dobrze to zrobić. <laughs> A było blisko, that was so close, so close, ludziska. Dupa, no. Ach, kurde. Zaraz ktoś mi wbije do pokoju. Blisko, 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 bardzo blisko. Dobra, to już było cholernie blisko. Tylko to mnie motywuje, że już widzę, że już jest blisko. Kurde. Jest bardzo blisko, ludziska.
Jest! Jest! F6, poczekajcie, jest, udało się, dobra, dobra, dobra. Udało się, dobra. No i jest git, ciśniemy dalej. Trochę to trwało, ale się w końcu udało. No i co, no jestem bardzo zadowolony. Dobra, F6, przeskok. O, świetnie, za pierwszym razem. Nie podobają mi się tamte dźwięki. Się boję, że za którymś razem po prostu się zarwie. No ojej, oj. O, no to teraz taki fail. Ale się namęczyłem, kurde no. Ile czasu tutaj straciłem, żeby w końcu... No Jezu, jaki fail na takich prostych rzeczach. Ile czasu straciłem. Ty, no bez jaj. Może inaczej, po prostu tutaj... O. Oh my god. Oh my gosh. Kurde no. No niby to już taka prościzna, już tam widać górę. <laughs> No to jest takie sprytne, bo ta barierka. O, zrobiłem. To jest sprytne, to nie, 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 nie. Akurat tutaj. No to... Dobra, udało się. O ja se wczytałem. <laughs> Dobra. Tam zahaczało o drabinkę. Nie wiem czemu. Gordon Aha, dobra. Czyli teraz takie extreme. No, co prawda tych rzeczy nigdy w Half-Life'ie nie wykorzystaliśmy, ale no. Ajajaj. Trzeba będzie kucnąć w locie. Zapewne. Zapiszemy. Tak jest. Aha. Właśnie, wracając do tematu. Dzisiaj, czyli czwarty chyba jest. Nie mam do tego pojęcia, który jest. Ferie, szczęśliwi czasu nie liczą. Zginął snajper. Jeden z najwybitniejszy snajper na pewno w USA, o których przynajmniej ja słyszałem. Co prawda popełnił głupotę, pisząc książkę, no ale cóż, no to jego wybór. No zginął dzisiaj, został zastrzelony przez jednego z żołnierzy Marines. Nie przez żadnego taliba czy przez kogoś, po prostu przez najzwyklej w świecie przez gościu, żołnierz marynarki wojennej. Zastrzelił jego i faceta, który przechodził terapię właśnie. Kyle prowadził, to był Kyle, on prowadził, brał udział w leczeniu, w spotykaniu się z ludźmi po stresie wojennym, znaczy, którzy przechodzą przez taką chorobę zwaną właśnie stresem wojennym.
No i byli na strzelnicy właśnie z nim, no i jakiś gościu go zastrzelił. I jego, no i tego gościa męczącego się właśnie z tym stresem powojennym, pourazowym. No bardzo przykra sprawa, co prawda aż mi się trochę przykro zrobiło, bo no jednak snajper, bo snajper, ja swoją przyszłość też wiążę z wojskiem i tak dalej. No i no nie za ciekawie. No kurde, no co by nie mówić, no wspaniały człowiek, nie chodzi o to. Niektórzy mogą mu zarzucić, że się chwalił tym, ile osób zabił i tak dalej. Nie, on uratował setki osób. A ja się napiję kawy. Co fakt, to fakt, niepotrzebnie napisał tą książkę. Niepotrzebnie, całkowicie niepotrzebnie. Howard Wassit zrobił i... No i książka co prawda może była trochę gorsza. A kurde, udało się. Ale nie zdradzała tak szczegółów operacji jak u Kyle'a, dokładne opisy, dokładne przebiegi akcji. No, trochę za dużo informacji tam Kyle zdradził, ale czy ja wiem. Musimy poczekać z osądem, posłuchamy motywów tego gościa właśnie z Marines, dlaczego to zrobił, może to nam trochę coś wyjaśni. Ale dla mnie po prostu, nie wiem, nieważne co by Kyle nie zrobił, to nie jest powód, żeby go zabijać. No, w ogóle, dobra, mniejsza z tym, przeskakujemy tutaj i... No i dupa, bo znowu się nie udaje. Bardzo męczący odcinek. Przynajmniej dla mnie. Bardzo. Oj, oj, już się wkurzam, ale wiem, że się da. Ty co? No sobie przerwę tutaj. Właśnie, przerwę nagrywania, żeby mi było łatwiej sklejać później. No, dupa. Już dupa, Jasiu, no. I chuj. No i przerąbałem w tym momencie. Bo autosave jest na 12, 13. Oho. Ja pierdzielę, jaki ten mod jest wnerwiający. To jest 12. Chyba mi się kolejność zaburzyła. Kurde, no. A nie, nie zaburzyła mi się kolejność. No, oczywiście, że nie. O. I wanna fly. Dobra. Kontynuujmy. F6, zapis 12. Kurwa mać, no. No dupa, Jasiu, no.
Dobra, przeskakujemy F6, zapis. O Jezus, co ja robię? Dobra. Czy ta belka będzie nas w miarę tak chroniła? A jakby tutaj przeskoczyć? Wiem, że raz mi się to udało. W każdym razie raz, raz, jeden, raz. Się zastanawiam, wiecie co? Może po prostu zrobię to w ten sposób. Tadam! Jestem geniuszem. Jestem geniuszem. Tak jest. <laughs> Okej, można to było po prostu zrobić tak. Jezu, ja mogę? No i niby jak? Panie. O mój Boże, no. Och, cóż ten... Dobra, zejdź, panie, po drabince. No ja rozumiem, że tak mi tam pokazuje, ale jak ja mam się to zrobić? To jest 17. Już ty kurde. Czyżby znowu solucja? Czy znowu, no po raz... Dzisiaj w tym odcinku po raz pierwszy. Jest, dobra. Cii, nikt nie widzi. To po prostu mądry. Chyba koleś nie przewidział, że mogę mieć tutaj plecak odrzutowy. No ale cóż. Mogę się tutaj chwytać każdej metody, jaka jest dostępna. I teraz to się pewnie złamie. A, dupa oczywiście. Ciekawe, o co się rozbiłem. No, wątpię, żebym leciał tak długo. Dobra, przeskok 3, 2, 1 i tyle. Fuck yeah! Udało się, dobra. Dobra, mniejsza z tym. Dobra, aż sobie muszę to sobie zapisać. Fuck. O, ale to wyszło, dobra.